Do tej pory te protesty, które były, no miały taki dość łagodny charakter. Oczywiście była blokada drogi, ale ona też była prowadzona w bardzo cywilizowany sposób, tak? Z przerwami, tak żeby jednak ten korek, który się tworzył, był rozładowywany sukcesywnie, żeby było utrudnienie, tak żeby każdy kierowca widział, że dzieje się coś, co się ludziom nie podoba, ale z drugiej strony, żeby nie blokować zupełnie tak, żeby nie robić tego w taki ordynarny sposób, że mamy wszystkich w głębokim poważaniu i najważniejsze nasze ma być na wierzchu. I tego typu protesty się odbywały, natomiast dalej nasi mieszkańcy są bardzo zdeterminowani i chcą protestować, tylko chcą to robić już w mieście Opolu. Przymierzamy się do takich akcji, no zobaczymy, trzeba to będzie oczywiście zorganizować, trzeba będzie władze miasta powiadomić, tak jak to jest zapisane w ustawie o zgromadzeniach. Myślę, że w najbliższych tygodniach tego typu imprezy czy tego typu wydarzenia znowu się będą pojawiać. My jesteśmy w stanie, bo to tu nasz Gminny Ośrodek Kultury deklaruje, że chciałby zrobić w Opolu na rynku w którąś sobotę koncert, czy coś w rodzaju widowiska, na którym zaprezentowalibyśmy to, czym możemy się pochwalić. Myślę, że to na parę godzin można mieszkańcom Opola zapewnić całkiem niezłą i ciekawą rozrywkę wręcz, bo to tak można potraktować. Więc myślę, że tego typu akcje też będziemy chcieli robić.